Siema, tu Kamil. Witam Was ponownie w Katana Shooting. Dzisiaj zapraszam na, mam nadzieję, krótki film prezentujący unboxing y, magazynku do treningu suchego od W y, Akademii, W Alpha Academy. Dzisiaj go odebrałem, zamówiłem w ramach Czarnego Piątku. Po prostu przed Czarnym Piątkiem kupiłem trenażer z K A T i postanowiłem, że jednak nie będę jeszcze bardziej yy, szalał. Powiem Wam tak, pierwsze odczucia, on jest masywny, jest ciężki. Yy, jego waga ma pewnie imitować yy, załadowany magazynek. Tak, jest oj, cztery, pięciokrotnie cięższy niż yy, nasz magazynek z C Z S P zero jeden. Aczkolwiek napisali na nim, że on jest do wszystkich C Z-ek. Ja jeszcze sprawdzę, czy on też pasuje do C Z P dziesięć C. Um, ale powiem, że no wycięcie, aha, nie jest, no tak, jest dwustronne wycięcie. Tutaj to okienko i tu, i tu, więc no, imituje doskonale. Ta wkładka tutaj jest taka sprężynująca. No i wypada, patrzcie, idealnie. <laughs> Jakby tak. Możemy poczuć dokładnie to i usłyszeć, prawda? Podpięcie magazynka. Tutaj słyszycie to. Aha, to to może. To może być odgłos tego, że właśnie ta. Fajnie. No jest to ciekawe, tak? Ciekawe uczucie, jest ciężki, teraz jest dociążony, tak? Teraz ten pistolet waży tyle, co no, z piętnastoma czy szesnastoma magazynka, e, nabojami w magazynku. Jest to ciekawe, no tak powinniśmy też ćwiczyć, nie? Ja Wam się przyznam, że ze trzy cztery lata źle suszyłem, bo suszyłem z pustymi magazynkami. Jakoś nie miałem świadomości, że one powinny być dociążone, powinny mieć zbijaki w środku. Ale coś kosztem czegoś. Jak to dupnie po prostu, nie? To nie dość, że robi dziury w jakimś takim delikatniejszym podłożu. Po drugie, no to, to mnie trochę też z-, zdemotywowało. Powiem Wam tak, po to kupiłem właśnie magazynek do treningu na sucho, żeby nie ciurać moich palnych magazynków, nie? Mam już ich chyba z siedem czy osiem do tej C Z-y. No ale jednak szkoda mi tak oficjalnie na beton, e, jakieś posadzkę, kafelki i tak dalej zrzucać, ale już sam D D A pisze, że ich też nie rekomenduję po prostu, żeby dłużej żyły, nie? Więc Więc tak, kupujemy magazynki do treningu na sucho, ale no nie, sam producent nie rekomenduje nam y, rzucania nimi po podłodze, tylko mamy na jakiś koc, jakiś materac. No ja mam takie treningowe maty, jak na treningach karate czy judo rzucają tam y, sobą o ziemię, no to na tym ćwiczę. Ależ powiem szczerze, że jak upadnie magazynek z tego półtora metra, on potrafi sprężynować, odbić się i wtedy spaść gdzieś tam. No ale to wiadomo, upadnie z wysokości wówczas dwudziestu do trzydziestu centymetrów, a nie z półtora metra, no i tak. Dobra, to jest bardzo fajne, tak? Patrzcie, jak fajnie, elegancko. A, teraz najważniejsze, co się dzieje z spustem. No nie, oczywiście W Alpha Academy wszędzie pisze do not recoil your pistol, no, no, że to nie ma, nie jest automatyczny system yy, resetu spustu, czyli teoretycznie, dobra, strzelę. Aha, no tak, bo ta komora jest pusta. O co chodzi? Aha, dobra, jeszcze zobaczmy. Hehe, dobra. To możemy ćwiczyć też trzecią kondycję w końcu. No tak, bo dzięki temu coś pewnie imituje tam gdzieś nabój. Ok, trzecia kondycja, czyli podpinamy. Albo druga też, tak? Z kabury jazda. No dobra, gdzie ja mam zbijaka? W następnej odsłonie zobaczymy, czy ten magazynek sobie poradzi ze zbijakiem normalnym, taką z kryzą i bez kryzy, jak będzie wyglądało. I co się dzieje? No, no właśnie, zobaczmy. Nie, normalnie tutaj widzicie tam coś? Tutaj normalnie iglica bije dalej w, em, no, w puste, tak, ale ono tutaj normalnie działa. Kurde, to powiem Wam, że to jest piękne, bo myślę, że jak włożę tu nabój laserowy, to to będzie działać. Dobra, to zaraz w następnej odsłonie zobaczymy, jak to będzie działać. To będzie piękna sprawa, panie kochany. Szczególnie jeśli to będzie działało z... E, aha, tylko dobra.
Ciężar. Imitujemy ciężar, bo teraz mogę przeładowywać, ale jak włożę nabój do komory nabojowej laserowy, no to wtedy jest gorzej, ale jest, no wtedy już nie przeładuję, tak, bo zamek zostanie w tylnym położeniu, ale waga się zgadza, tak? Waga się zgadza, tak jak, nie wiem, w pojedynku pistoletowym mamy załadowany z reguły yy, na full magazynek albo na początku przebiegu, tak? A ja po prostu się niestety przez te parę lat oszukuję i startuję tak z pustym albo no, no z pustym magazynkiem. Jego waga nie jest rzeczywista. No faktycznie, do, czuć to mocno. Czuć to mocno. Dobra. Fajnie. Ym, jestem pewien, że będzie działał ze zbijakiem laserowym. Ym, wobec tego to już wszystko jedno, czy to będzie red dot, czy na podczerwień. W końcu ten trening zacznie być taki realistyczny. Dobra. To na razie tyle w tej odsłonie. Zapraszam do kolejnego etapu. Cześć, witam Was ponownie w Katana Shooting. Widzimy się w drugiej odsłonie filmu z unboxingu magazynka do suchego treningu do S P Shadow, no S P zero jeden Shadow. Aczkolwiek na magazynku mamy oznaczenie, że to jest do C Z, do wszystkich C Z. Troszkę mi ciężko <laughs> uwierzyć w to, że magazynek, który wchodzi do S P zero jeden, będzie także banglał w P dziesięć C, no ale sprawdźmy to. <laughs> Zobaczy, zobaczę i, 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 i może nagram jeszcze jedną krótką odsłonę, pokazując Wam, że da się przeładować zamek, podpinając ten magazynek do P dziesięć C. Ok, to ta odsłona ma polegać na tym, że do komory nabojowej wkładam laser, no, nabój laserowy na podczerwień, bo red dot akurat nie mam przy sobie. Zamykam go. Teraz najważniejsze. No, powinien po prostu zostać niestety w tylnym położeniu, bo jest nabój w komorze, aczkolwiek może ta wkładka sprężynująca, ta czerwona, spowoduje, że się uda przeładować. Jak się uda przeładować, to po prostu jestem szczęśliwym człowiekiem. Pytanie, dlaczego tak późno, <laughs> no to wpadłem, że trzeba go zamówić. Jezu. Widzicie to? Jest nabój w komorze, a wkładka no, powoduje, że zamek nie zostaje w tylnym położeniu. Nie?
Mam nadzieję, że widzieliście strzał. Pięknie. Teraz każda druga, trzecia kondycja na trenażerze Katana Shooting może być uskuteczniona, bo, bo nie zostanie w tylnym. Dobra. Czyli ja rozumiem, że tu nie chodzi o to, że jest nabój w tylnym, no, w komorze nabojowej, tylko jak był pusty magazynek yy, podpięty, to wtedy yy, nabój, yy, zamek zostawał w tylnym położeniu. Dobra, pięknie, jestem szczęśliwym człowiekiem. Patrzcie, jaki teraz trening. Zapraszam na treningi, nie? Dobywa, dobywasz, yy, no, trzecia kondycja, dobywasz magazynek razem z yy, bronią z kabury, przeładowujesz i ostrzelać ukazujące się cele w dowolnej kolejności, tak jak to autor programu treningowego przewidział. Super. Mam nadzieję, że widzicie te strzały. O kurde, gdzie jest teraz oko kamery? Bo w coś tam strzelałem, ale może to nie było oko kamery. A widzę jakby cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mam. Obiektywy widzę, więc strzeliłem do każdego z nich, więc mam nadzieję, że widzieliście ten strzał pod czerwieniem. A! I na szybko, bo to dry fire. I pusty mak nasz klasyczny zostanie w tylnym położeniu. Za to <laughs> dobra, już mnie to osłabia. Pytanie jest takie, czy tu mając y, nabój bez kryzy albo i z kryzą, w środku zbijak, raczej nabój ten laserowy, czy jego wystarczyło podpiąć i yy, do, i można by było przeładować, nie? W kondycji. Kurde, nie wiem, jakoś mi to uleciało, nigdy nie sprawdzałem. No ale dobra, już nie muszę tego sprawdzać, bo mam, mam super produkt od y, W Action Academy, także no, jestem zadowolony. Zapraszam na treningi do Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna. Siema, tu Kamil, witam już w ostatniej, trzeciej odsłonie tego filmu w unboxingu magazynka do suchego treningu od W Alpha Academy. I tak jak zapowiedziałem, chcę Wam pokazać, jak się będzie spisywał ten magazynek w P dziesięć C. No właśnie tak. <laughs> No właśnie tak, to było, znaczy, no tak, do przewidzenia, nie? Bo w S P zero jeden jest tak długi, że, czy Shadow dwa, tak, Shadowek jest tak długi, że wiedziałem, że w P dziesięć C to po prostu nie będzie tak idealnie banglać. Ale powiem teraz, co zrobiłem tak na żywca, na szybko, to trochę też mnie zaskoczyło, bo już go podpinałem, on siedzi i teraz wystarczy oddać trzy strzały. Raz. Już za drugim już wypadło. Aczkolwiek jak ćwiczyłem sobie, żeby zobaczyć to, no teraz go może lepiej wpiąłem. O, i w pewnym momencie on po prostu wypadnie, bo nie ma się tutaj za bardzo gdzie zaczepić. A i tak od samego, od samego początku nam wystaje, jakby miał przedłużkę, no dość dużą. E, co innego mm, w C Z P dziesięć F, tak? F czy tam S C, już nie pamiętam dokładnie tych modeli, ale F K chyba, tak? Miała taki e, większy chwyt, czy tam w ogóle szkielet i dzięki temu pewnie nie będzie tak ordyn-, ordynarnie wystawał. No ale powiem tak, y, jakbym miał tylko P dziesięć C, mega bym się wkurzył na producenta, że opisał, y, magazynek jako, y, kompatybilny z C Z-kami, tak? No bo sorry, czy to jest kompatybilność? Kiedy nam o, dwa przeładowania za trzecim wypada, no słabe, nie? Słabe, także polecam do Shadow jeden dwa i bez Shadow, tak? C Z siedemdziesiąt pięć, S P zero jeden na przykład, ale no do P dziesięć C słabe rozwiązanie. Okej, bangla, ale <laughs> widzicie, ale to będzie kwestia po prostu, nie wiem, kwestia y, farta, y, jak my to tam dobędziemy y, z kabury i, i jak ten, jak ten przebieg po prostu będzie wyglądał. Shooter, are you ready? Stand by. <laughs> No, coś w tym stylu, sorry. Także, <laughs> także no, trzeba naprawdę, znaczy no nie ukrywam, może jak poćwiczę, tak, parę tygodni, dni. O, teraz jakoś lepiej go wsadziłem, tak? Widzicie, że O, raz coś zrobiłem takiego, że yy, nie wypada, nie wylata, no ale to nie może być kwestia farta, tylko ja chcę ćwiczyć, nie? Dobra, sami widzicie, jak to jest organoleptycznie. Do P dziesięć C nie polecam, bo ja nie mam zamiaru się zastanawiać, czy mi wypadnie, czy nie. Jakbym miał trening z klientami, z, jakim, z jakimiś młodzikami czy młodzieżowcami, to no też słabo by to wyglądało, więc nie, nie. Do P dziesięć C nie polecam, więc te magazynki na sucho tylko shadowki. Dobrze, to będzie już wszystko. Zapraszam Was do treningów z takimi y, atrapami magazynków. To jest na tyle fajne y, urządzenie, że y, pewnie ze dwa, trzy jeszcze można dokupić, tak, żeby właśnie też nie bolało, jak się zepsują kolejne. Żeby móc w trakcie przebiegów y, dużo y, wymian magazynków robić. Ewentualnie fajna jest jeszcze opcja I D P A. Chyba Piro też, nie? Że zamiast je zrzucać na y, podłogę, y, czy tam na trawę, no ale wiadomo, suchy trening to raczej w budynku, y, to po prostu wkładamy do kabury, nie? Już wtedy, wtedy nawet się nie ubrudzi. Ym, też, też ym, jak poznałem to strzelanie obronne I D P A, to zauważyłem, że y, fajna rzecz, fajne rozwiązanie, bo tam jeśli jest magazynek pełen, to trzeba go odłożyć do ładownicy albo kieszeni, bo inaczej będzie karna procedura. Najważniejsze, że nie ląduje wtedy z półtora me-, z wysokości półtora metra na ziemi. Nie? Dobra. Zapraszam na treningi do Katana Shooting. Bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.